Z opisywaniem chmur musiałbym się bardzo spieszyć. Już po chwili przestają być te, zaczynają być inne. Ich właściwością jest nie powtarzać się nigdy w kształtach, odcieniach, pozach i układzie. Nieobciążone pamięcią o niczym unoszą się bez trudu nad faktami. I jacy tam z nich świadkowie czegokolwiek. Przy chmurach życie wydaje się być ugruntowane, omalże trwałe i prawie że wieczne. Przy chmurach nawet kamień wygląda jak brat, na którym można polegać, a one? Cóż, dalekie i płoche kuzynki. Niech sobie ludzie będą, jeśli chcą. A potem niech każde z nich umiera po kolei. Im, chmurom, nic do tego wszystkiego bardzo dziwnego. Nad całym twoim życiem i moim, jeszcze nie całym, paradują w przepychu, jak paradowały. Nie mają obowiązku razem z nami ginąć. Nie muszą być widziane, żeby płynąć.